Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sanuaj i dzisiaj ze mną jest Hejt.
A miło poznać, subujcie mój kanał, darmowa reklama.
<laughs> I dzisiaj wpadliśmy na genialny pomysł, żeby jak jest Reddit, to wejdziemy sobie na r/blursedimages, czyli w połowie przeklęte, w połowie olśnione. Czy jesteś gotów?
Czekaj, bo hej, kot mi ucieka.
<laughs>
Kocie, nie skacz z okna. Nie. Stachu, nie skacz. Wracaj. O, Stachu uratowany, jednak żyje. Nie skoczył.
Dobra, dobra, bez zbędnego przedłużania lecimy. Blurstka, to nie.
A kto by się tego, no, kto by się tego nie spodziewał, kiedy koty obaj na sobie nachodzą i tyłek się połączy w mięśnie.
<laughs> Ale stary, to jest zajebiste. Jeszcze brakuje, żeby ten ogon było widać między nogami i pomalować na brązowo.
<laughs>
<laughs> O Boże, co to za świece? Co to jest?
A, widziałem, one są fajne, tylko jeden problem, śmierdzą.
<laughs> Co jest? Czemu ten szkielet tutaj wygląda, jakby był z papieru?
A więc z metalu.
Nie.
A dokładnie z aluminium.
Tego nie pomalujesz. <laughs> Dobra, to wobec tego ja nie mam słów. Butterflies. <laughs> Ale...
No motyle, że masło motylowe.
Masło mucha. <laughs> Nie wiem, do czego można się tu przyczepić. <laughs>
O, o!
To ja nawet nie wiem, czy ja mogę to pokazywać.
A, możesz, bo nie ma tu pokazywanego wiadomo czego. Cześć, czy tutaj jest ktoś, kogo znam, bo to chyba są takie anime, które widzę jedną. To jest akurat guzik. To jest akurat...
To jest chyba... To jest twoja klawiatura gamingowa. <laughs>
Skipper był na tajnej misji i nic nie powiedział swoim ziomkom, przez co skończył w jakimś spieprzonym telefoniku i jest zdziwiony, że Tomasz Hajto umarł.
No, ale najlepsza w tym jest ta obudowa.
No, od zawsze wiedziałem, że ciasteczka Hugi są bardzo lubiane przez Hitmana.
<laughs> Dokładnie. Hitman. Czemu tu... Czemu, nie wiem czemu, ale ja tutaj przeczytałem w teatrach. Chwila, tutaj piszę w teatrach. In theaters. Ej, zaraz, to będą robić w teatrach sketch Hitman? Czy to jest chyba ten w KFC, jak za dużo sam wpieprzył kurczaka.
Nie, to jest Thanos, gdzie poszedł po prostu gdzie przesiedział zbyt dużo na Śląsku. Za dużo kiełbasy się na wpieprzył.
<laughs> Nie, gdyby siedział na Śląsku, to by byłby cały czarny od węgla. <laughs>
No, to jest prawda, kot zawsze o coś prosi.
Ale to tak wygląda. Wiesz co? Jak patrzę na to zdjęcie tutaj, to trzecie, to tak patrzę i w głowie słyszę takie...
I like to cut you.
No co, no, jest zadowolony, nie ma się o co przyczepić.
Pies, właściciel. Kaj mi uciekł pies, wyniuchałem, nie, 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 czekaj od początku.
Kiedy jesteś psem policji.
Patrz, o właśnie, kiedy jesteś psem policyjnym i twój pan ci każe szukać marihuany, tymczasem pies, znalazłem całe tego tony, mogę zjeść trochę?
<laughs>
A, przepraszam, już trochę zjadłem. O, to jest bardzo popularna rzecz.
To stary.
Kiedy nie lubisz zapachu perfumu swojej matki, mamy, przepraszam, zabierasz zapalniczkę i się bawisz w strażaka.
No ma. <laughs> No. To jest taki prototyp Flammenwerfera.
Co?
Nie wiesz, co to Flammenwerfer?
Oczywiście, że nie.
Flammenwerfer to po niemiecku jest miotacz ognia.
What you know about rolling down?
<laughs> To wygląda trochę jak, wiesz, jak babcie lubią sobie robić na szydełkach.
Oczywiście. A.
To tak <laughs> były głodne.
Nie. To jest typowa osoba, która nie lubi sobie nakładać tego makaronu ze spaghetti, więc jest tak bardzo wkurzona, że po prostu sobie tak robi taki kręcący się.
<laughs> No, w sensie nie no.
Owija się ciągle, aby mu nie spadało, bo nie umie jeść spaghetti. To jest typowy taki, przykładowo jedziesz sobie do Hiszpanii, chcesz sobie zjeść spaghetti, nie umiesz, bo ci ciągle spada, więc coś takie coś robisz i takie ci to zajmuje 10 minut i tak no.
Ale wiesz, co jest tym wszystkim najlepsze?
Niam.
Hiszpania...
Czy to jest pyszne?
Nie, że Hiszpania nie jest krajem spaghetti. Włochy są debilu jeden! <laughs> To już widziałem, no ale na Facebooku.
No piesko. No. A, no nie widzę tutaj problemu. Piesek bardzo lubi swojego właściciela, więc mu zostawi niespodziankę w postaci serduszka.
<laughs> No, tylko tak trochę gówniane to serce. <laughs> Nie rozumiem. Dobra.
To jest typowy, to jest język migowy i to jest typowe takie śmieszne, no.
To jest... Tak, wiem. Ale wiesz, co jest najlepsze? Ten typo tutaj, to jest premier Wielkiej Brytanii. Ale czy tobie on też wygląda jakby jak Donald Trump po chemoterapii?
Bo to jest Donald Trump. Drodzy,
<laughs>
Papryka.
parówki. Hot dogi robią.
Parówki. Frankfurterki.
Parada tych hot dogów.
Dokładnie. Parada hot dogów. Nie wiem, o co można się przyczepić.
Tylko że oni nie sprzedawają te hot dogi, tylko je zabierają właściwie innym.
<laughs> O, twój komputer! <laughs>
Przypomina.
I no idealnie twój.
A co?
Najlepsza karta graficzna.
Mam lepszą niż ty, więc zamknij się.
Ale mam lepszy procesor od ciebie.
Przynajmniej mój się pali, nie to jak twój, mam z czego się śmiać, haha.
Ja przynajmniej mam jakiś dobry.
O.
To jest takie, kiedy masz gówno, ale jednocześnie pracujesz w kawiarni.
Ty musisz się nauczyć tego na pamięć, inaczej dostaniesz sraczki.
Stary, i tak normalnie jak tak w kiblu robisz, to to jest trening. I tak później jak robisz kawę, to ściągasz spodnie i do kubka. <laughs>
Wiesz co, było bardzo nieapetytyczne. Powinien dostać teraz suba.
Wie.
Wszyscy dawać łapki w dół.
Zamknij! Słuchaj.
No, Pan Jezus bardzo lubił
No.
murzynów. O, to jest...
Nie.
Czekaj, czekaj.
To jest Delivero.
Czekaj, czekaj, to jest Uber, tylko teraz nie wiem, we Francji. No, Dr.
No.
Jack Wright.
Da. A! Bo to jest tak, że tutaj trzeba być fanem SCP. Bo to nie jest Dr. Bright, że w sensie, że to nie jest no ten, co ma amulet, że ten, co... No wiesz, o co chodzi pewnie.
O kurczę, ja nigdy nie gram w SCP, kurczę. No, a.
No to trzeba się na... Ja pierdzielę, serio? <laughs> To już widziałem, to jest stare. Ale...
Nie, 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 to są w tym. W Wielkiej Brytanii, tam się dostaje mało, a więcej keczupu, to jest taka logika, tak samo jest KFC.
No. <laughs> Aha, okej.
No co, Payday dwójka.
<laughs> Ja to...
No to jest twoja babcia.
<laughs> Aha. No spoko.
Ej, ale to bardzo dziwne, czemu masz tyle powiadomień na Discordzie? Czy coś się stało?
Na co my patrzymy?
Na świnkę Pepe, tylko że RTX się za bardzo włączył. Pomyliły mu się sporty, to nie jest kosz jeszcze.
Tylko mnie zastanawia, skoro mu się pomyliły, to gdzie on zobaczył kosz? Ty wiesz, o co tu chodzi?
Nie, nie mam zamiaru.
Stary, to jest Cezar, a to jest sałatka grecka.
Nara.
Po angielsku to jest Caesar salad, czyli sałatka Cezara.
Czekaj, mój mózg musi to zweryfikować.
<laughs> Najnowsza figurka od, nie wiem, od Genshin Impact.
Jakie Genshin Impact, to jest Yasuo.
Jezu! <laughs>
Tylko że był miesiąc, był tydzień w tej historii i się bawił z tym, z chudym.
Eee.
Co ty tam patrzysz w nocy na to bardzo fajne takie Pornhub?
To ja nie... Zacznijmy może od tego, że ja nie mam Nintendo. A po drugie, jak on to zrobił?
A to można... No. Po prostu weszedł w wyszukiwarkę, bo to ma wyszukiwarkę.
A, racja.
Tak samo jak PSP-ki.
<laughs> Aha.
No co, no co, małpa przyszła, wzięła broń, zapomniała tego magazynka.
No, o nie!
O.
<laughs> Nie! Nie! To jest zło. To jest po prostu zło. <laughs> Ja nie widzę, co tu jest nie tak. No zwykły autobus, o co ci chodzi? O co chodzi?
A, czek. Tak, tak. Tam jest.
A, ja wiem, o co ci chodzi. Jakie to brzydkie te fotele, o Boże. <laughs>
Tak, tak, tak. Ja wcale nie patrzę.
O. Sneakers, really satis. O nie.
Jakie sneakers? Ja mam coś lepszego.
<laughs>
Usuniemy twój kanał, po czym będziemy nagrywali Apexa.
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Ze mną był hejt. To jest moment, w którym się...
Polecam subskrybować mojego ziomka. Do zobaczenia, pa. Ta, ta, ta. Tylko wiesz co? Jak po prostu teraz po prostu patrz. Ty do mnie dzwonisz, gadamy sobie to, po czym po prostu... Czekaj, co ja powiedziałem, że ja wyszedłem?
<laughs>